Danon, ty szczekasz, kurwa, a nie śpiewasz.
Ej, mam problem.
Jaki?
Słychać go czy nie?
Co słychać?
Filip Kirk.
Kota.
Tylko trochę.
No dobra.
Czemu cię to tak obchodzi, czy kota słychać?
Co?
Czemu cię obchodzi, że czy kota słychać? Ja pierdolę, to mikrofon.
No bo leży na mnie. No właśnie.
Co?
Teraz już chyba bardziej go słychać.
No, mówię.
Jak to gra w mapki?
Ja.
No to wpisujcie kod.
Dołącz do rozgrywki. No.
Wódksa.
Jak?
Wódksa.
W, U, Ty?
K, S, A.
Ty? Nie, W, Ksa?
W ogóle nie wiem, czy wiesz, że to obcy jest.
Wódksa.
W, T, K, S.
W, U, T, K, S, A. W, U, T, K, S, A.
Ruszamy!
Czekaj. Czemu jesteś Iwa Oskar?
Welcome to the golden.
Nie wiem, jestem Iwa Oskar.
Iwa Oskar.
Dobra, czekaj chwilę, zaraz przyjdę.
No on jest Brian Smoliński, chłopie.
Brian Golden.
Welcome Golden!
Ej, dobra, dołączaj banan. Banan.
Ja? Nie, ja teraz gram DBD, człowieku.
No ty! Nie no, w mapki grasz.
Cześć.
Nie chcę teraz na razie. Gram teraz DBD z Danonem.
Dobrze.
No siema, Kamil.
Kamilu, pobierzesz My Singing Monsters?
No dzień
Pomocy, pomocy!
My Singing Monsters.
dobry ogółem.
Niech ktoś mnie save'nie. Nie!
Dzień dobry ogółem, Kamilu.
Czemu ja zawsze pierwszy muszę być?
Czemu?
Ale bardzo dobrze. A uciec
To taki zły. No bo on ma pewnie ten, na pewno perk, że jak ci trafi, to tam, to będzie szybciej biegać, na pewno to będzie używał.
Brian Smoliński. Brian Smoliński. Szefa.
No dobrze.
Brian Smoliński. Piotr. Już sam wszystko robisz mapkę. Antoni.
Kiedy? Kiedy małpa?
Nie wiem.
O co to jest? Czemu ty włączyłeś podzielną mapę?
<laughs> Nie wiem. Chodź Antoni.
No nie mam na razie małpę.
Gdzie ty chłopie stawiasz tego bohatera?
Nie miał innego fajnego miejsca. Muszę zarabiać.
No, mogłeś w tym lewym... Ty i tak zarabiasz.
Dobra, poczekaj.
Mogłeś go postawić w tym dolnym kwadraciku w lewym górnym rogu.
Blond TD6 Happy Mod.
Ej, totem jest jakiś!
Jestem najróżniejszy jak znalazłem.
No, free purchase, free shopping.
Ale ja go nie widzę, tylko po prostu jest ten ikonka tego
100% working. No
No to
totemu.
dobra, fast download.
plaything pewnie.
Start download.
Musisz, pewnie go nie... A słyszysz killera, czy nie?
Plik może być szkodliwy w życiu. W życiu.
Znaczy, nie wiem sam, no słyszę chyba, nie wiem sam, nie wiem.
Ok. Zainstaluj.
Bo jak nie, to jest plaything, czyli że jak masz ten totem, to po prostu nie słyszysz killera. To jest ten od Cenobity, co wiesz.
Znaczy, o to chodzi, że ja po prawej mam ten totem, ten symbol, co nie?
Te pliki nigdy nie są szkodliwe.
Nie, że go nie widzę.
Jak to nigdy? Ja mam zawsze są szkodliwe. I no co to za reklama kasyna? A nie, to nie jest kasyno, to jest chłopie Galaxy Attack, Alien Shooter i tam jest jakiś chicken jockey chłopie
U mnie go nie ma.
Brian, ty strasznie nie umiesz w placement.
na tym.
Ta pewnie fikiu.
Ty powinieneś te dwie mapki w ogóle na odwrót postawić. Byśmy ich miejscem zamienić i by było dobrze.
Chłopie.
Ale już ci się nie opłaca.
Czemu latest wersja tych Bloonsów to jest Girlfriend Mod for Minecraft, kurwa?
<laughs> Zbieraj te banany tym Brianem.
Zbieram, Fiksiu, zbieram.
No nie wiem, które to jest to dobre. Tak w sumie.
Nie, wybrałem pierwsze lepsze.
Dobra, chuj, biorę to. To ma najlepsze statystyki.
Jakie gówno, żem teraz orobił!
No.
Wywalony.
Nie.
Oczywiście jak zawsze słaby w tą grę jestem.
Nie przejmuj się bananie.
O, sypierłem.
Nie, to było żenujące. To było żenujące. Ja jeszcze coś sobie z palcem, przez to, że chciałem otworzyć picie, coś zrobiłem.
No, Briana.
Jakaś gulka czerwona mi się zrobiła w grę.
Aaaa.
Nie wiem dlaczego.
Banan, zbieraj tym Brianem.
A, zapomniałem, Fiksiu, zapomniałem, Fiksiu.
Kurde, chyba dzisiaj będę grał killerem. Wiesz?
Ok.
Chyba znowu wracam moje uzależnienie od DBD.
Nie, znowu wracasz na małpki, chłopie.
No dobrze, kochanie. Wymyślę to.
Znowu muszę update'ować!
Zbieraj te banany tym Brianem.
Ulepszałem! Nie wiem, że się tak szybko respią.
Ej, mama pretty sorry.
To możesz sobie iść pod dolne drzewko.
Co?
Pod dolne drzewko. Wyjdź.
Dobra.
Ty masz
No.
Zbieraj te banany.
sprinta jeszcze na dodatek, czy nie?
Mam. Dlatego nie biegam, tylko chodzę.
O kurde. Ja ogólnie nigdy nie grałem sprintem, nigdy.
Nie, Fiksiu.
No ja miałem
Mogę mieć
Nigdy nie grałem.
taki etap, że uważałem, że sprint jest useless, ale szczerze mówiąc to jest
outdated wersję, co nie?
Nie wiem.
prześwietny perk.
Mogę.
Zbieraj te banany, chłopie.
Ej, pod który iść tym magiem, żeby móc sterować ogniem?
Nie mówię ci.
Pod dolny środkowy.
Pod który ognia chyba. Dobra.
Ale głównie pod te środkowy.
O kurwa.
Co jest, co jest, co jest? Czemu niby?
Devour.
Czemu niby? O co chodzi?
Devour. Ten perk got hack.
Kurwa.
Sam superkot hack.
Ej, ten gen musimy zrobić, ten co robiliśmy, stary. Koniec rozgrywki.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
No, tylko że... To jak chcesz tego
Czekaj, to znowu
Czekaj, pobiorę
okręcie, idę szukać Hexa.
na okno będę.
inne jakieś.
Antoni.
Czekaj, pobieram inną wersję.
Jak to?
No bo <laughs> no, outdated wersję pobrałem.
Dobra, Brian, zginij jeszcze raz. Dobra, wpisuj, Brian.
Co?
WTHCV.
A ja jestem dalej w tej grze.
Mam.
Nie. Ja już.
Masz heksa? A co to wtedy nam to pomoże?
Leave.
Kurwa, tylko że killer tu jest.
Zagrę ze znajomymi, nóż do rozgrywki. No.
No czemu opis?
WUTHCV.
W, U, T?
THCV.
H, C, V. Ej, był taki wirus HCV.
Antoni, włączasz?
Ale rozpierdolony jest ten Happy Mod, poczekaj człowieku, ja nie wiem.
Antoni musi jeszcze 20 dobić.
Mhm.
Jak to? No chyba cię coś popierdoliło.
20 minut gry.
Kurwa, to nie ten Hex.
Kurde, nic nie zmieniłem.
A co to? To był ten fejkowy?
No.
Ja mam to znowu jest jakaś podzielona, jakaś nie wiadomo.
O Jezu. Czyli ma ten jeszcze perk fejkowego tego.
Czemu on ma dwie obsesje? O co chodzi?
Teraz jestem Iwan November.
Właśnie nie wiem, bo ja właśnie przed chwilą ściągnąłem go i mam obsesję.
W lewym dolnym ten kwadracie postaw sobie
Pojebane.
Ej, mam totem jego!
tego czempiona w lewym dolnym rogu.
Niż, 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 niż.
Albo... No, właśnie, o, no.
Czyli był Undying w takim razie. No i to ma sens teraz. O. Dobra, let's go.
Wow! Let's get it, let's go.
I czołgam się tam do was. Kurwa, bierze.
Uratowałem w ogóle tego typa, bo on dostał hita po tym, czaisz?
La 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 lawa.
Co zrobiłem.
Chicken. Steve la chicken.
Nie.
Kurde. Zaraz cię uratuję, wiesz?
Oh, mama sita in the bell.
Ta, nie będę w piwni, więc luz. Ściągniecie i od razu uciekamy.
Czemu ja muszę 20 level bić w tej grze? No jeśli ten to bardzo długo.
Mhm, ja jeszcze tylko uleczę tego typa, co nie? Żebyśmy cię uratowali. I jeszcze wezmę flesza na szybko.
Idzie do was, idzie do was, idzie do was, uważajcie.
Spokojnie, mamy ten. Mamy tutaj miotacz ognia, tak?
Blany twoje
Oblany potem.
O, pewnie byłem zrobiony.
Idziemy coś tego grubasa.
Tamten uciekł, nie wiem po co.
Dobra, ściągasz i uciekamy.
A gdzie ja mam przycisnąć klik, przycisk graj? Graj plus Medusi.
Wow!
Tak, wyścigówka.
No, ale finezja.
Let's go!
Dawajcie, dawaj, dawaj!
Ładny mecyk, ładny mecyk.
Ładny meczek,
No,
Mhm.
mówisz?
strasznie.
No.
Mi też się podoba.
No.
Ja jestem dumny.
Uuu, ale HP go.
Siema widzowie.
Wow.
Siema, siema.
Mama pretty stories.
Małpko pultę! A nie, nie mam małpko pulty.
Mama G. A!
No tylko to jest nasze.
Jeszcze Kupiszenie mam pytanie. Te Kinder Joye piszę na nich wtedy Stranger Things, czy jak?
Tak.
Okej, dobra.
Nie, nie chcę pomocy. Spierdalaj.
Halo, halo.